Ja jestem Ania.
A ja jestem Mia. Cześć!
Cześć!
Dzisiaj przychodzimy do Was z podsumowaniem maratonu.
Był to maraton organizowany przez Zaczytaną z piątku na sobotę. I tematyka była taka pomieszana, trochę książek letnich i okładek w kolorach lata, a trochę fantastyki. My się skupiłyśmy na żółtych odcieniach różnych i wszystko mamy żółte.
Powiem, że bardzo przyjemnie mi się czytało.
Tak, ale w sumie zaczęłyśmy ten maraton od Południowej Łąki, która ma taką, to był akurat audiobook i ma taką piaskową okładkę. No i jak?
Nawet mi się podobało, ale były mi te opowiadania, bo to były opowiadania takie obojętne. Nie miałam jakiegoś szału.
Tak, jednak Lindgren się lepiej sprawdza w długich formach. Ja też tak uważam, też mi się bardziej podobają te powieściowe formy.
Zdecydowanie.
Ale były w sumie, jak tak rozmawiałyśmy, to każde opowiadanie nam się podobało, tylko po prostu żadne nie chwyciło nas tak bardzo za serducho. Przeczytałyśmy również książkę, którą miałyśmy do recenzji po angielsku, About a Girl Who Loved Rats. To jest książeczka dla trochę młodszych, ale poziom, jeśli chodzi o język angielski, myślę dla Ciebie spokojnie, taki w sam raz. I mamy tutaj opowiadanie o dziewczynce, która je tylko czerwone produkty, bo one są najlepsze. Oraz o tym, w jaki sposób jej mama sprytnie spróbowała rozwiązać ten temat. Jak Ci się podobało?
Nawet mi się podobało, fajne było, były śmieszne momenty.
Ilustracje są właśnie takie, jak na okładce widzicie.
Ilustracje mi się też podobają.
Natomiast tutaj trochę zdradzimy tego rozwiązania. O, tak wygląda mniej więcej blok tekstu. Tak wyglądało rozwiązanie, część rozwiązania przez mamę zaproponowanego.
I na końcu są pytania związane z książeczką jeszcze.
Tak, na koniec są pytania do czytelnika. Takie bardzo proste. Ja myślę, że no tutaj dziewczynka chodzi do przedszkola i myślę, że to jest generalnie dla przedszkolaków, ewentualnie takie 1-3. Z tego, co widziałam, to polecana jest do 8 lat. Ale to nieszkodliwie, jeśli tak, bo ona jeszcze jest po hiszpańsku, jeszcze w innych językach również możecie dostać tę pozycję.
W innych językach dla starszych też.
Można polecić, była całkiem nawet zabawnie ujęta.
Mhm.
Przeczytałyśmy też książkę z naszego wyzwania TBR-owego, nie wiem, czy pamiętacie.
Mhm.
Także skończony.
Uśmiech.
Podszepnę Wam, że Mija już skończyła obie książki z wyzwania.
Mhm.
No ja jeszcze muszę tę drugą nadgonić. Ale uśmiech, jak Ci się podoba?
Kiedy zaczęłam to czytać, to właśnie średnio. Tak czytałam i miałam takie, w ogóle o czym to jest, o co tu chodzi. Ale jak się rozwinęło, jak się zaczęła pewna scena, która się toczyła przez resztę książki, to mi się od wtedy bardzo spodobała. I polecam, ją jest super.
Okej. To ja miałam chyba trochę inne odczucia, bo mamy tutaj opowieść o dziewczynce, która straciła mamę, w związku z czym jest smutna i się nie uśmiecha. No i ja myślałam, że to będzie książka na smutno, głównie o tym, taka wiecie, cięższy troszkę kaliber, a tu mamy kompletnie co innego, tak zupełnie po prostu od czapy sytuację jakąś.
Mhm. To z tą mamą to jest tylko coś, żeby zdarzyło się coś innego.
Wytłumaczyć, jak zachowuje się bohaterka. Natomiast ja się kompletnie nie spodziewałam tego, co dostajemy w tej książce i szczerze mówiąc, jeszcze nie umiem się do niej ustosunkować. To jest dla mnie... To było dziwne. I wiecie, to też jest takie pogmatwane dosyć, bo tutaj się jawa trochę miesza ze snem i z takim magicznym myśleniem trochę.
Ale ja w ogóle czytając tę książkę miałam takie wow, jak ktoś to wymyślił. W życiu bym nie wpadła, żeby wymyślić coś takiego w książce.
Pomysł fajny. I w sumie realizacja też, tylko że przez to, że się spodziewałam czegoś zupełnie innego, to jakoś tak, nie wiem, mi było dziwnie.
Ja się nic po tej książce nie spodziewałam.
To ja ją wybrałam do wyzwania, ale po 10 stronach, gdzie jeszcze tego głównego wątku nie było. A zakończenie jak Ci się podobało? Bo tego jestem ciekawa.
Podobało mi się.
Bo zakończenie tutaj mogło pójść w dwie strony w sumie, takie najbardziej tendencyjne. No i ja się spodziewałam, że tak będzie i nie podoba mi się, że tak.
Ja się częściej zakończenia spodziewałam, a częściej nie.
Okej, no
Ale podobało mi się.
ja nie wiem nadal, co o niej sądzić. Zostawiłam je z takim, że jest mi dziwnie po tej lekturze.
A ja gorąco polecam.
Cuś Walliamsa.
Cóż.
To książka, którą miałyśmy z biblioteki. Akurat i tak chciałyśmy przeczytać, a jest żółta, więc wpadła na maraton.
Jak każda książka Walliamsa czyta się szybko. Bardzo szybko.
Bardzo. Tak, to mija.
Tylko jedna strona, od razu przewracam, kolejna strona, kolejna strona.
Zresztą zobaczcie. To nie ma aż tak dużo tekstu. Jak ci się podobało?
Kiedy się zaczęła ta książka, to domyślałam się, co będzie dalej. Ale kiedy pojawiło się pierwszy raz to stworzenie, to potem się nie spodziewałam części tego, co się wydarzyło chwilę później.
Cuś? Okej. Ja wiem, o czym mówisz, to ja ci mówiłam, że ja wiedziałam. <laughs> Ale to
Ale to mi bardzo przypomina taką rozszerzoną opowieść z najgorszych dzieci świata.
jakby nie miało... Okej. No bo ten sam autor i faktycznie ten klimat pisania.
Jakby wzięto jedno dziecko i o nim jakąś historię z jego życia.
Rozumiem. Też miałam to samo z tyłu głowy.
Tylko kończy się jakoś tak.
Natomiast zakończenie jest moim zdaniem pospieszone i ono poszło w kierunku, w którym moim zdaniem powinno pójść.
Nie podobało mi się to zakończenie.
Natomiast takie jest, wiecie, żeby szybko uciąć temat, tak ja to odczułam. Jeśli chodzi o Cusia, albo inaczej, jeśli chodzi o tego autora, ja się w nim zakochałam po pierwszych trzech lekturach, znaczy już po pierwszej, ale jakby pierwsze trzy lektury to były jak na razie najlepsze książki Walliamsa, na które trafiłyśmy.
Czyli?
I była to Babcia Rabuś, Chłopak w sukience i Pan Smrodek.
Mhm. Mhm. A to jeszcze najgorsze dzieci świata 1 były przed.
Dla mnie tak, ale to jakby inny typ, bo tam są opowiadania, więc tego nie wliczam.
Mhm.
I dla mnie po tych trzech książkach już, kurczę, obawiam się, dajcie znać, jeśli znacie twórczość autora, czy któreś z nich jeszcze są tak dobre, bo ani Demoniczna Dentystka, ani Cuś mi się tak nie podobały.
Myślę, że Babcia Rabuś dwójka może mi się spodobać.
Tutaj generalnie mamy historię o dziewczynce, która dostaje wszystko i wciąż chce więcej. No i morał generalnie jest taki, żeby nie dawać w kość swoim rodzicom, bo mogą wcale nie żałować, kiedy i nie szukać nas, <laughs> kiedy znikniemy im z oczu. No, nie wiem.
Jak jest z tyłu napisane, jeszcze jedno jakieś coś.
Mhm. Nie wiem, nie kupiła mnie ta książka. Ja nie lubię tego poczucia humoru, które tutaj się znowu ujawniło i ono jest też w Najgorszych Dzieciach Świata.
Mhm.
Takie... Nie.
Nie wiem. I kurczę, no czekam, czy któraś znowu mnie tak ujmie z książek autora.
Ja myślę, że mnie tak.
Mam nadzieję. Mam ogromną nadzieję, że jeszcze któreś się to, z którąś się to zdarzy. Okropny rysunek, tu również po kolorze pojechałyśmy. I to jest króciutkie opowiadanie o dziewczynce, która się bardzo złości, ponieważ nie wychodzi jej rysunek, nie rysuje tak ładnie jak jej starszy brat.
Podobała mi się nawet ta książeczka. Fajna była.
Tak.
Fajne zakończenie.
Tak, mi się też podoba i bardzo polecam. To jest książeczka oczywiście dla młodszych, ale jeśli albo macie takiego złośnika w swoim domu, albo po prostu chcecie pokazać dziecku, że zawsze jest inna opcja i inaczej można spojrzeć z innej perspektywy, to naprawdę warto, bo myślę, że bardzo fajna, przyjemna pozycja.
Jak się czegoś nie umie.
Oprócz tego zaczęłyśmy też dwie książki, których jeszcze nie skończyłyśmy, więc nie będziemy Wam o nich za dużo mówić, ale były to Pierwsza noc pod gołym niebem i no bo to jakby nam się kojarzyło z takim letnim klimatem, i pierwsza część Wombata Maksymiliana, bo ma żółtą okładkę.
Tytuły? Mhm.
No i tak właśnie nam minął ten maraton. Jak Ci się podobało?
Bardzo przyjemny był ten maraton.
Mhm. Zwłaszcza, że wiecie, i tak miałyśmy tę jedną książkę do recenzji i jedną tam z wyzwania TBR-owego, więc i tak jakbyś czytałybyśmy te książki, a tak zrobiłyśmy sobie taką... Też potrzebowałyśmy akurat odpoczynku, więc idealnie nam ten maraton wskoczył w czas. I dobrze nam się zgrało, fajny moment miałyśmy, nie?
Mhm. Cieszę się z niego.
Tak, i tak jak mówiłyśmy Wam, że lipiec prawdopodobnie nie będzie za dobry, tak całkiem już się uzbierało troszkę książek.
Nieźle. Myślę,
Trochę przeczytasz, nie? Bo jeszcze dzisiaj i jutro trwa lipiec, więc wiecie, zawsze można coś doczytać.
że jeszcze jedną może mi się uda.
To co, kończymy?
Tak.
Dajcie znać, czy braliście udział i jaka książka, jeśli tak, podobała Wam się najbardziej. Koniecznie dajcie znać co do książek Walliamsa, bo ja naprawdę chyba potrzebuję w tej kwestii jakiegoś polecenia.
Ja chcę tak czy siak czytać.
Szukam czegoś, co będzie znowu niosło tę wartość podaną w lekkiej formie. No i cóż, udostępniajcie nasze filmy, subskrybujcie, gdzie się da, komentujcie.
Lajkujcie i w książkach z nami się zaczytujcie.
Pa!
Pa!